Dzień dobry Państwu. Witamy w Podatkach Info. Dzisiaj porozmawiamy o storytellingu.
A gościem naszego dzisiejszego odcinka jest Adam Pioch, który zamienia zwykłych ludzi w mistrzów storytellingu biznesowego. Bardzo serdecznie witamy.
Dzień dobry, witam Was serdecznie.
Zapewne Państwo zastanawiacie się, co to w ogóle jest storytelling. Myślę, że to pierwsze pytanie należy nam się odpowiedź.
Jak najbardziej trzeba wyjaśnić, czym jest storytelling. Tak tłumacząc wprost to słowo storytelling, to jest sztuka opowiadania, sztuka opowiadania historii. Jednak prawda jest taka, że to jest wierzchołek góry lodowej. Storytelling ma dużo większe zastosowanie niż tylko ładne opowiadanie historii. I taka moja definicja storytellingu to jest storytelling służy do tego, żeby budować relacje. Relacje między ludźmi. Sprawiać, że ludzie nawiązują relacje, także biznesowe relacje, także życiowe relacje, za pomocą wyobraźni i emocji, czyli działając na wyobraźnię tych ludzi, działając na emocje, emocje tych ludzi, za pomocą właśnie historii, czyli takiego kształtu, który ma swój konkretny schemat, albo za pomocą metafor, nie? I całe właśnie działanie storytellingu jest po to, żeby tą relację zbudować. Nie tylko ładnie coś opowiedzieć, ale takie głębsze, mocniejsze zastosowanie tego storytellingu to jest właśnie budowanie relacji. Całe nasze życie ludzkie jest, można powiedzieć, podzielone na trzy etapy. Takim pierwszym etapem, jak się rodzimy, jak już zaczynamy rozumieć, co się do nas mówi, no to wtedy nas rodzice biorą i zanurzają nas w oceanie opowieści. I od tego momentu zaczynamy poznawać świat za pomocą opowieści, czy z tego, co nam rodzice opowiadają, z tego, co nam czytają. Ten świat wchłaniamy, wchłaniamy też kształt opowieści, bo się uczymy. Jak rodzice opowiadają, to my się też tego opowiadania uczymy. Potem, kapkę później w naszym życiu włącza nam się w głowie moduł zapamiętywania. I od tego momentu, to tak jest koło drugiego, trzeciego roku życia, zaczynamy gromadzić wspomnienia. Zaczynamy gromadzić wspomnienia, kolekcjonować wspomnienia, ale też po to, żeby je dalej opowiadać. Nie? I wtedy stajemy się takim opowiadaczem. No ale w pewnym momencie nasze życie dojdzie do końca i się zakończy. Jak już kiedyś zejdziemy tego, z tego świata, to to, co po nas pozostanie, to właśnie opowieści. Opowieści, które, które ludzie w swoich sercach, ludzie, którzy nas znali, po prostu będą przechowywali. Tak jak my przechowujemy w swoich sercach opowieści o ludziach, którzy kiedyś byli, tak ludzie, którzy przyjdą po nas, będą przechowywali opowieści w swoich sercach o nas. Nie? Także całe nasze życie to jest słuchanie opowieści, opowiadanie, a potem stajemy się opowieścią. I dokładnie tak samo jest też w tym biznesie, o którym wspomniałaś na początku. Młody przedsiębiorca najpierw się musi nasłuchać, nauczyć, jak ten biznes prowadzić, nasłuchać się, naczytać o innych biznesach. Potem w drugim etapie podejmuje decyzję, że zakłada biznes, zakłada firmę i zaczyna do ludzi mówić, zaczyna do ludzi opowiadać. No wtedy mówimy, że robi marketing.
Tak czy siak, jakie narzędzie tam w tym marketingu wykorzystuje, no to jest tam gdzieś cały czas to miejsce na to opowiadanie, nie? I teraz jeżeli wszystko mu dobrze pójdzie, nie? W tym opowiadaniu, w tym stworzeniu produktu, w budowaniu marki, to w pewnym, ludzie, w pewnym momencie ludzie zaczynają opowiadać o nim. Nie? Tak jak w naszym życiu po nas ludzie opowiadają o nas, tak samo w marketingu, w biznesie w pewnym momencie twoi klienci, twoi fani, twoi obserwujący na social mediach zaczynają opowiadać o tobie. Wtedy mamy całą robotę dobrze zbudowaną. Czyli tak podsumowując, można powiedzieć, że i w życiu, i w biznesie jest etap, kiedy my opowiadamy, a potem jest etap, kiedy stajemy się opowieścią, kiedy inni opowiadają o nas gdzieś tam, nie? I wtedy wszystko jest i życiowo, i biznesowo dobrze zrobione. Tak.
Czyli to jest ten storytelling, gdzie ludzie też opowiadają jakby później o nas, nie? Się niesie jakby ta opowieść.
Tak, ona się niesie dlatego, <clears throat> że pojawiły się emocje i po, pomiędzy nami powstała jakaś relacja, jakaś więź emocjonalna, która sprawiła, że poczułaś w swoim ciele, że chcesz dalej o kimś, o czymś, o produkcie, o marce po prostu opowiedzieć dalej, nie? Przekazać dalej opowieść.
Nieważne, czy pozytywnie, czy negatywnie. <laughs>
A tak, no każdy kij ma zawsze dwa końce. Każdy kij ma zawsze dwa końce i prawda jest taka, że w tym naczyniu opowieści o nas powinny być i dobre opowieści. Fajnie, jak jest przewaga tych dobrych opowieści, tych ciekawych opowieści, ale też powinny być takie opowieści, no, gdzie ktoś rzeczowo i prawdziwie, no, w jakiś ten sposób, nie chcę powiedzieć krytykuje, ale mówi, że no, wasz produkt w tym, w tym i w tym jest dobry, ale w tym nie do końca, nie? Bo wtedy jest taka naturalna przeciwwaga i jest wszystko okej, bo w naszym świecie nie ma produktów idealnych i nie ma też nieskończenie złych, nie? Zawsze jest taki ten złoty środek i ten złoty środek z tych opowieści, z tego wszystkiego ten klient, ten słuchacz musi po prostu znaleźć gdzieś sobie, nie? Także ja uważam, że w marketingu, w biznesie powinny być i jedne, i drugie głosy gdzieś słyszane. Chociaż my marketingowo powinniśmy umieć te negatywne głosy dobrze potem opowiedzieć tak, żeby wyjść z tego gdzieś tam z twarzą na przykład, nie? Czy jakoś coś zmienić. Także spoko, jak najbardziej.
Dobrze, to teraz po co opowieści w biznesie?
Tak najprościej odpowiadając, to opowieści w biznesie zwiększają wartość.
Najprościej, tak.
Zwiększają wartość marki i zwiększają wartość produktu. To tak mówiąc najprościej, nie? Ale tak mm, bardziej dokładnie mówiąc, no to niedawno na aukcji y, sprzedała się gitara. Gitara Kurta Cobaina. To jest ten człowiek z Nirwany, jak pamiętacie, charakterystyczny frontman, który na koncertach niszczył swoje gitary.
Tak, tak.
I teraz tych gitar jakaś tam ilość była i ona, jedna z tych gitar została wystawiona na aukcję i ona się sprzedała za ogromne pieniądze, ta gitara.
Gdybym ja teraz wziął i zniszczył swoją gitarę i wystawił ją na sprzedaż, to nikt tej gitary nie kupi. Mojej gitary nikt za duże pieniądze by nie kupił, no bo nie ma między nami tych emocji, o których mówili, mówiłem, że w storytellingu te emocje są wykorzystywane, żeby tą relację zbudować. Nikt by gitary od zwykłego, nikomu nieznanego piocha po prostu nie chciał kupić, nie? No i cały myk polega na tym, że ktoś może teraz powiedzieć, no dobrze, ale to jest Kurt Cobain, znane nazwisko. Znane nazwisko, znana historia, on te gitary niszczył i to sprawia, że wartość produktu gdzieś tam podrosła. No i pojawiło się dwóch bardzo sprytnych naukowców, dwóch dżentelmenów, Joshua Glenn i Rob Walker, którzy postanowili sprawdzić, a co jeżeli odkleimy od takiego przedmiotu znane nazwisko, które po prostu swoim blaskiem, swoją wartością, swoją marką też podniosło wartość tych, tych gitar, czy tam tych podartych spodni Kurta Cobaina, które też na jednej z aukcji planowali sprzedać za chyba dwa tysiące czy dwadzieścia tysięcy dolarów, a sprzedali za czterysta tysięcy, nie? Także to, to jest coś niesamowitego.
Niesamowite.
No i teraz tych dwóch panów, tych dwóch dżentelmenów na wyprzedażach, na aukcjach przydomowych, na takich, wiesz, jarmarkach różnych nabywali takie nic niewarte przedmioty. Czasem dostawali te przedmioty za darmo. A potem ładnie je sfotografowali, zanotowali sobie, za jaką kwotę te przedmioty dostali i dali te przedmioty storytellerom, żeby oni dopisali do tych przedmiotów opowieści. I ci storytellerzy dopisali do tych przedmiotów opowieści i te przedmioty zostały ponownie wystawione na sprzedaż. Zostały ponownie wystawione na sprzedaż i panowie nabyli te przedmioty za sto dwadzieścia osiem dolarów, a sprzedali za kwotę trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt dolarów. Nie?
Niesamowite.
Czyli trzydzieści razy więcej podnieśli wartość tych przedmiotów. No i dlaczego tak się stało? My, storytellerzy, to tłumaczymy, że na tych przedmiotach został, te przedmioty zostały posypane pyłem emocjonalnym. I ten pył emocjonalny, on tkwi także na tej gitarze Kurta Cobaina, na jego spodniach, ale także na tych przedmiotach też opowieści posypały te przedmioty pyłem emocjonalnym i my jako ludzie wyceniamy ten pył. Nie? Ta historia sprawia, że nam coś w głowie tam kliknie mocniej, czujemy mocniejsze emocje, zaangażowanie i jesteśmy za to samo praktycznie w stanie dać większe pieniądze. Nie? Bo gitarę można kupić wszędzie, ale pewne gitary są droższe, bo są posypane tym pyłem emocjonalnym.
Czyli,
I opowieści właśnie służą do tego, żeby marki, produkty posypywać pyłem emocjonalnym. Tak jak to wykazali w tym eksperymencie właśnie Rob Walker i Joshua Glenn. Zresztą, którzy powtarzali ten eksperyment wielokrotnie z różnymi przedmiotami w różnych częściach świata i za każdym razem efekt był taki sam, nie?
Czyli my nie kupujemy tak jakby przedmiotu, tylko właśnie kupujemy jakby tą emocję, tą opowieść, ten pył emocjonalny, nie?
Dokładnie mówiąc, kupujemy przeżycia.
Mhm. Większą mają wartość.
Kupujemy przeżycia. Tak, my kupujemy przeżycia. Większość ludzi y, może porównać sobie na przykład telefony, smartfony, ale wezmą na przykład smartfony firmy jabłuszkowej, bo przeżycia związane z tym, jakiś prestiż, y, y, sława tej marki, no są dla nas nie bez znaczenia gdzieś tam. My wbrew pozorom myślimy, że się kierujemy racjonalnymi wyborami, a tak naprawdę kierujemy się emocjonalnymi wyborami. Tak, gdzieś to jesteśmy też fizycznie skonstruowani, no i to robi po prostu swoje. My kupujemy przeżycia. My kupujemy przeżycia. To tak jak morze polskie i to samo morze, ale w Chorwacji. Tu i tu jest woda, nie? Ale emocje większe będziemy mieli, jak będzie do wyboru wycieczka, czy nad polskie morze, czy nad chorwackie, to jedziemy do Chorwacji, bo tam są większe przeżycia. Jest cieplej, jest przyjemniej, jest inny kraj. Nawet jeżeli te dwa, dwie wycieczki będą w tych samych cenach, to i tak gdzieś wybierzemy po prostu przeżycia. My wybieramy emocje, czyli przeżycia. Nie? Szczególnie w świecie dobrobytu, gdzie wszystkiego jest dużo, jest, w sklepach jest cała masa telefonów, jest cała masa ofert wycieczek, butów w sklepach. No i teraz jak idziesz do sklepu i masz na półce dwadzieścia przeróżnych par butów, no to kupisz te, w których, wiesz, poczujesz jakąś emocję, jakieś przeżycie, nie? Poczujesz, kurna, te mi się podobają, coś tam w sercu zapukało, w tych będę świetnie wyglądała, nie? No i potem z takimi butami wychodzisz ze sklepu, nie? Bo gdzieś poczułaś emocje, przeżycie, nie? Tym bardziej, że było ich dużo, nie? No a kolejna sprawa to sprawić, że kupujemy konkretne logosy, tak jak moja córka też konkretne trampki kupuje i innych nawet nie spojrzy, nie? Także to znowu marka zbudowała przeżycia, posypała siebie i swoje produkty pyłem emocjonalnym. No i córka się dała złapać na ten pył emocjonalny. No i...
Ale z tym morzem to jest prawda, bo ja pamiętam nad polskim morzem zawsze, ostatnio jak byłam, to zawsze padało. Zawsze padało i dlatego wolę na przykład jechać tam, gdzie będę wiedziała, że jest słońce, że, e, że mogę się wykąpać i codziennie będę miała pogodę.
No to tak jak położysz ludziom Samsunga i telefon jabłuszkowy i powiesz, który byś chciał, nie?
Samsunga.
No jak ktoś ma fazę na Samsunga, ja akurat też jestem Samsungowy i bardziej technicznie spojrzę, no to wiesz, ale większość ludzi wybierze telefon jabłuszkowy. Ktoś, kto się może bardzo dobrze zna i wie, co chce, no to bardziej świadomie dokona tego wyboru, nie? Chociaż wiesz, mam telefony i gdybym teraz był w takim luźnym wyborze, ot mogę dostać ekstra telefon, to pewnie bym wybrał jabłuszko. Bo nie mam. I chętnie sobie wezmę, wiesz, jestem techniczny, lubię, bym sobie poklikał, bym się, wiesz, nauczył tego systemu, pobawiłbym się nim fajnie, może bym do czegoś spożytkował, nie? Ale to znowu, dobrobyt, nie? Mam telefon, nie potrzebuję żadnego telefonu nowego wymienić, mam dobry telefon, nawet bardzo dobry telefon, no i daje mi ktoś do wyboru, Adam, wybieraj, ten czy ten.
Tak, tak.
No to poszedłbym znowu tymi przeżyciami. Ten świat Androida już bardzo dobrze znam, to sobie wezmę ten świat jabłuszkowy gdzieś tutaj.
No to ja świadomie wybrałam, proszę Państwa, Samsunga.
Natomiast jak i gdzie w biznesie e, używa się opowieści, o której ty tak mówisz?
No właśnie, bo to jedno to jest znać te kształty opowieści i faktycznie opowiadać, a drugie to jest gdzie opowiadać, nie? No i to jest tak jak powiedziałem, można używać opowieści, żeby budować markę, żeby opowiadać o produktach, jak one były przygotowane, jak je tworzyliście, w jaki sposób klienci z nich korzystają, w jaki, jakie problemy klientów rozwiązują te opowieści. Można opowiadać też opowieści tak zwane happy client story, kiedy mówimy, jak właśnie klient nam opowiada, jak używa nasz, nasz produkt, co on zmienił w jego życiu. Także w ten sposób możemy na prezentacjach, czasem mamy jakąś prezentację w firmie do poprowadzenia i musimy przed zarządem jakieś na przykład zaprezentować tabele, wyniki, przeróżne rzeczy. To tam też jak najbardziej ten storytelling wszędzie się będzie tutaj przydawał. Dla klientów czasem robimy prezentacje produktów, jakieś szkolenia robimy dla klientów, żeby się nauczyli lepiej produktem posługiwać, albo żeby zrozumieli jakieś na przykład trudne sprawy księgowe, które, którymi wy się zajmujecie. Czasem łatwiej jest wyjaśnić, mówiąc, był pan Stefan, który w swojej firmie działał tak i tak, zmierzył się z takim i z takim problemem, a wyjściem i rozwiązaniem było to, to i to. No i mamy taki klasyczny, ładny kształt opowieści. Czasem trzeba w biznesie też pojawić się na targach, na konferencjach. To jest też jeden ze sposobów budowania marki, postrzegania, że nasi ludzie na konferencjach prowadzą prelekcje, dyskusje, webinary, przez to są pozycjonowani jako eksperci z konkretnej marki, z konkretnej firmy. No i teraz ci ludzie też powinni umieć opowiadać, też powinni umieć posługiwać się opowieściami, opowiadać, bo opowieści sprawiają, że tematy trudne, skomplikowane można opowiedzieć w sposób łatwy, przystępny i, co najważniejsze, zrozumiały. Tak, żeby ten czasem zwykły Kowalski, który jest przymuszony czasem, żeby, nie wiem, z Nowego Ładu czy z czegoś skorzystać, żeby on te rzeczy zrozumiał, wiecie.
Albo nie skorzystać.
Trzeba mu skonwertować z urzędowego, skomplikowanego na jego, żeby on gdzieś... I tutaj opowieści się świetnie po prostu do tego nadają. Także tych pól zastosowań opowieści, jak widzicie, jest cała masa w biznesie, gdzie można ten... A poza tym czasem trzeba mm, pójść na kawę, porozmawiać, jakąś umowę podpisać, poznać się, ponegocjować, nie? I tam cały czas ten, my, my jako ludzie, takie badanie też było robione, gdzie sprawdzano, ile w trakcie dnia my procentowo używamy storytellingu, czyli całe wszystkie nasze wypowiedzi były notowane i patrzono, ile w tych wypowiedziach było storytellingu. I okazuje się, że ponad sześćdziesiąt pięć procent naszych wypowiedzi do drugiego człowieka to jest narracja. Kiedy my coś sobie opowiadamy, mniej lub bardziej jest to opowieść. To pięknie widać w firmach, jak ludzie przychodzą do pracy i sobie opowiadają, a dzisiaj rano to zrobiłam, wczoraj tamto, siamto, jak ktoś wróci z wakacji, jak się przy kawie ludzie spotkają, to sobie cały czas coś opowiadamy.